Witam was bardzo serdecznie. W pierwszym takim odcinku to będzie mój pierwszy Lucky Friends, który się stał po prostu po pierwszym dniu, jak staliśmy się czwartopoziomowymi znajomymi. Wchodzę w trade'a. Lucky Trade. Powinien być za pierwszym razem Lucky. Zobaczymy, czy to zadziała. Okej. O. Taki jest Lucky Mewtwo. Ja dostanę Lucky Kyogre. I zobaczymy, czy wpadnie dobry Lucky Pokémon, czy śrotowaty. I czy wpadnie Lucky, czy już te Lucky Friendsy są takie dopracowane, czy nie. Jest Lucky. Uwaga. Break. Atak. Atak na piętnaście, czyli już można ulepszać tą Kyogre. Na pewno będzie ulepszana Kyogre. Break. Atak. Defense. Interest. Mhm. Zaraz wam powiem dokładne I V, tylko muszę sprawdzić I V kalkulatorem. Mhm. To jest dziewięćdziesiąt sześć z piętnaście ataku i po czternaście resztę. To jest bardzo dobra Kyogre. Będzie power upowania, choć to mam dziewięćdziesiąt osiem, ale takiej Lucky Shiny to rzadko to ma i jeszcze z takim I V-kiem miała I V naprawdę serotowe. Na drugim koncie wpadł Mewtwo dziewięćdziesiąt trzy I V, piętnaście ataku, piętnaście defensywy, piętnaście y, H P. Y, dwanaście H P, nie piętnaście. Te, też dobry, też będzie ten.
I już się skończył ten Lucky, ale mam wreszcie Shiny Kyogre. To jest mój nowy nabytek. Tak, Shiny Kyogre. Rocky to tylko power upować i tyle. To komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, na cześć, bye.